Ponad 195 milionów złotych wyniesie tegoroczny budżet Jasła. Na zadania inwestycyjne zarezerwowano blisko 30 milionów. Ogółem dochody budżetu w 2022 roku wyniosą 181 milionów 900 tysięcy złotych, a wydatki 195 milionów 800 tysięcy.
Budżet jest proinwestycyjny. 29 milionów złotych to nakłady majątkowe, głównie na transport i komunikację szeroko rozumiane, a więc inwestycje drogowe, ale też centrum komunikacyjne. Do tego dochodzą nakłady na ochronę środowiska, ponad 10 milionów. Tutaj główne nakłady to na rozbudowę i modernizację naszego punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, ale też uruchamiamy programy, na które mamy dofinansowanie, związane przede wszystkim z edukacją ekologiczną.
Na budowę drogi wraz z infrastrukturą towarzyszącą w strefie inwestycyjnej w Warzycach miasto planuje wydać ponad 8 milionów złotych. Z kolei budowa drogi na osiedlu na Kotlinę szacowana jest na ponad 2,5 miliona złotych. Deficyt budżetowy zaplanowano na poziomie blisko 14 milionów złotych.
W większości zamierzamy go pokryć nadwyżką z lat ubiegłych lub też z niewykorzystanych środków. Nie planujemy zaciągania kredytu. Po stronie wydatkowej oczywiście największe wydatki na oświatę to od wielu lat się nie zmienia, ponad 60 milionów złotych. Ponad 45 milionów to pomoc społeczna. Oczywiście nie zapominamy o infrastrukturze komunikacyjnej, drogowej. Tutaj też zamierzamy przeznaczyć środki.
Budżet Jasła na 2022 rok poparło 18 radnych, 3 wstrzymało się od głosu.